Golf 7, 2014 rok. Polski salon, pierwszy właściciel nowości. 56 tysięcy kilometrów przejechane. Powtórzę, 56 tysięcy. Tarcze jak nowe. Czujniki parkowania z tyłu. Tutaj wszystkie szyby oryginalne. Tutaj również rdzy nigdzie nie ma. Progi, nadkola. To jest małe przeharatanie. Jedyna rzecz. Tak to auto nigdzie nie było malowane, nigdzie nie było rozbierane, nic. I jeszcze tak pokażę. To jedyny taki mankament jest na zderzaku, no ale też i czujniki, doświetlanie zakrętów, felgi. Również trzeba mieć to na uwadze, że jeździła to starsza osoba i tak naprawdę przebieg był robiony do kościoła, do lekarzy i do sklepu i chyba raz w życiu w historii tego auta pojechało do Wisły. To była najdalsza trasa. Tak naprawdę to większość przebiegu. Również jak Państwo przyjadą, to sami się przekonają, bo to auto z mojej rodziny, więc wystawiam to bardziej grzecznościowo niż jako firma. Auto w sumie mojego dziadka tak naprawdę. Kupił sobie nowe auto, a te idzie na sprzedaż. Jeszcze tak pokażę. Tak to nigdzie nie ma rys, tylko jedyne tutaj co pokazałem, ale to jest tylko i wyłącznie do zderzaka. Tylko zderzak, blacha cała. Więc tak dopowiem. Również pokażę bagażnik.
Bagażnik. Tutaj koło zapasowe nigdy nie używane, więc TSI. Samochód był odbierany w Tychach w salonie Volkswagena. To się nazywa Porsche Tychy, ale to Volkswagen, więc wszystko udokumentowane. Tam wiadomo, nie jeździł do końca do asa, później sam wymieniał olej. Co mniej niż 10 tysięcy, bo on rocznie robił naprawdę malutko, więc co rok wymieniany jest olej. Podejrzewam, że szybciej niż 130 to auto nigdy nie jechało, bo nawet ma ostrzeżenie prędkości włączone do 130, więc to taki samochód idealny. I to od razu dopowiem, bo ktoś może powiedzieć, że starsza osoba sprzęgło pali. Nie, broń Boże, dziadek naprawdę sobie bardzo dobrze radzi. I nie wiem, czy kiedykolwiek spali sprzęgło, bo sprzęgło tutaj działa idealnie praktycznie. Hamulce też widać, są od nowości hamulce, a są jak nowe. Więc dziadek naprawdę zawsze uwielbiał Volkswagena, kupił sobie nowego Volkswagena, więc tutaj musiało być dbane. Teraz środek. Tutaj mam elektryczne szyby przód, elektryczne lusterka plus podgrzewane, samo zamykanie. Tutaj fotel. Jakiś syf się tam dostał. Fotel jest jak nowy, nawet nie ma pęknięcia tutaj. Nic. Tutaj czujnik auto, schowek. Tutaj monety można sobie schować, fajna sprawa. Tutaj 56 tysięcy kilometrów. Teraz wyłączymy to. Tutaj kierownica jak nowa, to nawet nie ma zużycia. Tutaj czujniki parkowania przód, tył. To jest tu Bluetooth, można muzykę puścić, ale musiałem wyłączyć, żeby nagrać. Jest również klimatyzacja manualna, system start-stop, czujniki parkowania, tak jak mówiłem, mieszek zmiany biegów, o. Nigdzie, nawet nie ma zużycia tutaj. Tutaj auto hold. Co tu jeszcze mamy? No wiadomo. Schowek. Karty SD, można sobie włożyć płyty jeszcze. A tutaj to już ten system tutaj Maryjka jest. O, poprawmy to dziadkowi. Tutaj mamy AUX i USB. Jeszcze tradycyjne. Z tyłu to podejrzewam, że mało kto jeździł i ostatnie osoby to były jak ja i kuzyn byliśmy mniejsi, no to jeździliśmy z tyłu, tak to nikt z tyłu nie jeździł. Tutaj ma podwójne głośniki, jest to wersja Comfort Line plus dodatki, więc Co jeszcze pokażę. Tutaj jest nitka, to zaraz weźmiemy, już jej nie ma. O. No. Jak nowy samochód, naprawdę. Zapraszam serdecznie, bo nie wiem, czy druga taka sztuka. Nigdzie nie wypadkowa, nigdzie nie malowana. I nigdy nawet nie była na serwisie, bo się nigdy nie zepsuła. Wszystko, olej, filtry wymieniał sobie dziadek sam. Wszystko sam, bo ma kanał. I to jak starszej daty osoby umieją wszystko praktycznie naprawić, więc auto nigdy nie widziało żadnego mechanika. No i również podejrzewam, że przez dłuższy czas nie zobaczy, bo jest to bardzo dobra jednostka. Jeszcze pokażę silnik w sumie, bo to też ważna sprawa. Bo silniczek też nie myty był nawet. Sobie można zobaczyć, jak to wygląda wszystko. Tutaj oryginalne aku. Nie, aku jest zmienione już. Akumulator był zmieniony w tamtym roku chyba. To jeszcze łapa jest cała oryginalna, nawet nie ruszana, nic nie ma nalotu. Faktycznie. No jak nowe. Pozdrawiam.